Cześć, witam Was, to jestem ja, Gracjan. Jest taka sprawa, w internecie zobaczyłem filmik nagrany przez Tiger Bonzo i w tym filmiku Tiger Bonzo pisze, to znaczy mówi w tym filmiku, że po pierwsze dziwi się, że ze mną wywiad przeprowadził WuWunio, a po drugie jeszcze powiedział, że WuWunio powinien przeprowadzać wywiady z jakimiś znanymi raperami i tym podobnymi znanymi osobami, które mają mnóstwo wyświetleń i wielką oglądalność, a poza tym jeszcze powiedział, że WuWunio robi sobie ze mnie bekę. Odpowiadam teraz Tigerowi właśnie na te właśnie tak jakby insynuacje i zarzuty. Odpowiadam, że WuWunio przede wszystkim przeprowadzając ze mną wywiad nie robi wcale sobie ze mnie beki, tylko po prostu przeprowadza po prostu ze mną wywiad. To jest całkiem normalna sprawa, a poza tym WuWunio bardzo fajny wywiad przeprowadza i właśnie wcale nie musi przeprowadzać wywiadu tylko z ludźmi bardzo znanymi i cieszącymi się wielką oglądalnością. Również może właśnie wywiady przeprowadzać z takimi ludźmi jak ja. No i poza tym jeszcze właśnie przecież Tiger Bonzo sam występował właśnie u niego w programie, więc nie rozumiem, dlaczego właśnie, nie wiem, może nie wiem właśnie dlaczego właśnie taki jest zdziwiony, że ze mną wywiad przeprowadził WuWunio. Już niedługo w internecie pojawi się właśnie ten wywiad ze mną przeprowadzony przez WuWunio. Zapraszam wszystkich. Już za kilka dni będzie w internecie ten wywiad do oglądania. Pozdrawiam na razie. Cześć!